Drogi maturzysto, studiując na kierunku Technologia żywności i żywienie człowieka, będziesz miał okazję zdobyć wiedzę związaną z produkcją żywności, od pozyskiwania surowców do wytwarzania produktów gotowych. Dowiesz się między innymi, czym jest ekstruzja, czym liofilizacja, jak wykorzystuje się nanotechnologię. Będziesz miał możliwość zdobycia wiedzy i umiejętności, które pozwalają na ocenę jakości i autentyczności żywności. Jeśli bliższe są Ci zagadnienia związane z bezpieczeństwem żywności, z oceną jej jakości, z systemami zarządzania jakością, to na Wydziale Informatyki i Nauk o Żywności planujemy uruchomienie nowego kierunku studiów – bezpieczeństwo i certyfikacja żywności. Śledź na bieżąco naszą stronę, a nie przegapisz momentu, w którym nabór na tym kierunku zostanie uruchomiony.
Wiedza teoretyczna, niezależnie od formy jej przyswajania, często potrafi być dosyć trudna do zrozumienia. Poparcie tej wiedzy elementami praktycznymi, zajęciami w salach laboratoryjnych, a także na hali, na hali półtechniki okazuje się tak naprawdę być kluczem do efektywnej nauki i zagadnień związanych z produkcją żywności. Zajęcia laboratoryjne stwarzają dla nas szereg możliwości. Szczególnie możemy zapoznać się z aparaturą, z maszynami i urządzeniami z branży spożywczej, jakie później spotykamy w naszej pracy zawodowej. Dużo też jest łatwiej nam zrozumieć, w jaki sposób na przykład temperatura i czas obróbki termicznej wpływają na jakość surowca, na przykład mleka czy też mięsa, kiedy tak naprawdę sami dokonamy tej obróbki, a później możemy ocenić już gotowy produkt. Praktyczny charakter studiów jest tym, co daje dużo większe szanse na powodzenie w naszej pracy zawodowej.
Dokonując wyboru kierunku studiów, wychodziłam z założenia, że niezależnie od uwarunkowań społecznych, kulturowych czy ekonomicznych, ludzie zawsze będą dążyli do spełnienia potrzeby, jaką jest jedzenie. W związku z tym zagadnienia związane z pozyskiwaniem, produkcją czy dystrybucją żywności zawsze będą aktualne. Nigdy nie ulegną przedawnieniu. Potwierdzają to również statystyki, które sugerują, że w dwa tysiące pięćdziesiątym roku na świecie będzie dziesięć miliardów ludności. Wpłynie to na wzrost produkcji żywności nawet o sześćdziesiąt procent. Czy nie jest to wystarczający argument, by swoją przyszłość, by swoją drogę zawodową związać z produkcją i przetwarzaniem żywności?